Wjechaliśmy do Parku Narodowego. W planach mieliśmy zwiedzać zamki, ale właśnie się rozpadało. Także,
A do tego remonty co chwilę na całej trasie drogi robią.
no, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale ogólnie okolica bardzo ładna. I o dziwo, to są zamki krzyżackie. Aż tutaj dotarli.
Co to za miejsce?
E, czekaj, bo <laughs> zapomniałam. Tur... Turaida? No jesteśmy ogólnie na zamku. To był zamek krzyżacki. My mieliśmy jechać na zamek krzyżacki, a przez to, że jest rozkopana droga, to najpierw tu przyjechaliśmy i mi się pomyliło. Ogólnie z tym miejscem związana jest historia też. Yy, są tu polskie korzenie, więc o tym może później. A dzisiaj pani powiedziała, że jesteśmy pierwszymi Polakami, ale nie wiemy do końca, czy dzisiaj, czy w ostatnim czasie, <laughs> czy w ogóle.
<laughs> Czy też może pani pierwszych Polaków widziała?
No, dziękujemy, że przyszliśmy.
Eee, tak. To jest mapka tego rezerwatu. To jest praktycznie rezerwat przyrody i park etnograficzny. I na końcu szlaku będzie zameczek, do którego my zmierzamy jako główny cel podróży, no ale sobie zwiedzimy cały park.
Tak, o ile.
Wejściówka sześć euro od y, osoby dorosłej i półtorej euro samochód, a parking jest naprzeciwko obiektu. Także jakbyście jechali, to obiekt macie po prawej, a jedziecie na lewo, tam się nigdzie nie płaci, płaci się dopiero tutaj.
Tak. To idziemy od razu tu, ścieżką do zamku?
Najpierw chyba zamek, nie? A potem chatki holenderskie, bo tak <laughs> wyglądają jak holenderskie. W sumie to trochę przypadkiem do tego parku przyjechaliśmy, bo naszym głównym celem jest zamek, a się okazało, że zamek jest na terenie parku etnograficznego i bardzo ładne miejsce.
Znaleźliśmy informację, że to jest najstarszy drewniany kościółek w kraju. Ogólnie aż mnie to troszeczkę dziwi, ponieważ tutaj drewniana zabudowa na tych mniejszych miasteczkach to jest powszechna.
Nie ma dużo kościołów, więc może dlatego.
A no racja, nie ma dużo kościołów w sumie.
Z miejscem związana jest pewna legenda i ma też to korzenie y, polskie. Na zamku mieszkała y, Maja Róża, bardzo piękna dziewczyna, która miała romans z ogrodnikiem Wiktorem. Był też polski oficer, bo tu kiedyś przecież były inflanty. I on bardzo zabiegał o względy tej dziewczyny. Ona go odrzucała. Jednak on się dowiedział o tym, że Maja, Róża, Róża, Maja, nie wiem <laughs> dokładnie jak to, bo są jakby dwa imiona się pojawiają w tej legendzie. E, dowiedział się, że Maja ma romans z tym ogrodnikiem i że spotykają się w pobliskiej jaskini. No i on ją tam zwabił. Mówi się o tym, że napisał jej liścik, ale w, tamtych, w tamtym czasie kobiety nie umiały czytać, więc to tak wiecie, nie do końca, ale ogólnie ją tam zwabił. E, I Róża, nie chcąc zostać odkrytą, że to chodzi o ten romans i w ogóle, powiedziała do Jakubowskiego, że ma taki magiczny szal i może mu go dać i on go ochroni. Jeżeli jej nie wierzy, to może ją przebić mieczem. I on to zrobił. Przebił ją mieczem i biedna Róża po prostu padła trupem. Wiktor, który też się znalazł w tej jaskini, po prostu ją wziął na rękach i zaniósł tutaj właśnie koło tego kościoła, tam gdzie jest jej grób. No niby ją tam zaniósł i e, pochował. Taka jest legenda, czy to jest prawda, nie wiemy, no ale jest taki polski akcent tutaj na Łotwie.
Ale klimatycznie.
No.
Wchodzi... Wchodzimy na wieżę. Nie spodziewałem się czegoś takiego tutaj. Klimatycznie całkiem przygotowali. Z każdej strony coś słychać. <laughs> Dotarliśmy na szczyt wieży. Bardzo fajnie to tutaj zrobili, naprawdę. Widok jest niesamowity. Mieli gdzie postawić zamek. Także chociaż trochę wam pokażę to z góry, bo niestety na drona trochę za bardzo wieje. A jak nie wieje, to pada. Pogoda nam się trafiła. Iście angielska.
Jak zawsze wiedzieli, gdzie go zrobić, bo to miejsce jest po prostu piękne normalnie. To jest Park Narodowy Gauja? <laughs> Gauja?
Tu będzie napisane.
Jakoś tak. Nie mogę zapamiętać tych nazw. A poza tym nie wiem, jak to się wymawia w sumie. Także to jest w ogóle cała dolina. Zamek jest na wzgórzu i później cała dolina z rzeką.
Tak, i dooko- dookoła są jeszcze dwa inne zameczki.
Bardzo ładnie.
Z czego jeden jest chyba całkiem nowy, tak? Czy odnowiony obok ruiny.
No to można powiedzieć chyba nawet, że są cztery. Bo my jesteśmy w tym odrestaurowanym. Tuż obok są takie totalne ruiny. Tam jedna ściana została, ale też się wchodzi na wzgórze i jest ładny widok. No i ten,
Nasze ulubione klimaty.
i ten ostatni jest... Y, są jakieś stare ruiny, a obok jest nowy, nowy zamek. Tak zrozumiałam.
Nie wiem, czy zdążymy go wam jeszcze pokazać.
No, bo się późno robi. A poza tym już mamy tyle kilometrów w nogach, że nie wiem.
Tak.
A jak to zamek, to trzeba iść do góry, więc nie wiem.
Tak.
I didn't know what my heart was in for till you stepped into the room.
Na dół. O, tylko.
And I didn't show, but I wanted to know everything I could about you. See, I was told the dreams were made to be believed in, so I put every single
Park archeologiczny w Turaidzie. Bardzo fajne miejsce, zaskoczyło nas pozytywnie. Poza samym zamkiem, który jest całkiem ciekawie przygotowany, to można sobie tutaj pospacerować. Jest całkiem, całkiem fajnie, no mi się podoba. Nie mam się do czego przyczepić, tym bardziej, że się nie spodziewałem i zaskoczyło mnie to miejsce. Troszeczkę zbłądziliśmy, bo robią drogi. Właściwie całą drogę. Cała zerwana i od nowa kładą nawierzchnię, także jest e, dość problematyczny dojazd. Chcieliśmy stanąć sobie na parkingu przy rzece i stamtąd podejść na schodki do starego zamku, znaczy do ruin starego zamku. No ale niestety e, przez te remonty nie ma dojścia. Także wróciliśmy się kawałeczek i wchodzimy od strony miasteczka. I tu za mną widać nowy zameczek. I za nim powinny być ruiny starego.
in you. But you set the bar so high above the sky, and you nailed It to the floor. 'Cause for some odd reason I don't believe it.
Sigulda, miejscowość Sigulda. To jak jakieś miasto wikingów. A czemu ten jest nowy? On jest całkiem nowy, czy jak to jest?
Nie, on jest chyba z osiemnastego albo dziewiętnastego wieku, teraz nie pamiętam. A ten za nami jest stary, no bo nie jest odrestaurowany tak w całości i jest, nie wiem, z czternastego wieku bodajże. Damy wam odnośniki tutaj, bo nie pamiętam.
But you set the bar so high above the sky, and you nailed it to the floor.
Oczywiście troszeczkę się spóźniliśmy. Pani nam powiedziała właśnie, że już biletów nam nie sprzeda. Ale możemy sobie tak wejść zobaczyć na dziedziniec, żeby nie wchodzić na wieżę, bo zamykają. Także zobaczymy to tylko od strony dziedzińca.
Zaoszczędziliśmy po dwa euro. Cebulę. A u nas by to nie przeszło.
E -e.
U nas by było nara. Nara, bądźcie się. Tak wyglądał.
No. Ale ciekawie tutaj wygląda. Żałuję, że trochę tak późno przyjechaliśmy. Przez, wszystko przez te remonty.
No. I właśnie większość osób tutaj trafia. Tak przynajmniej czytałam w komentarzach na Google w różnych językach, więc mogłam trochę źle zrozumieć. Bo po łotewsku, po litewsku, po każdemu czytałam. E, że tutaj trafiają do tego zamku i z tego zamku świetnie widać ten zamek, na którym my przed chwilą byliśmy. No i że ten jest super, a tamten się nie podoba. Nie wiem czemu, nam się tamten podobał.
Tak. Ten też wygląda fajnie, ciekawie.
Chociaż mniej z niego zostało.
No, ale teren jest fajnie zabezpieczony. Tutaj widać jakaś scena jest, pewnie jakieś wydarzenia organizują. Znaczy jest, będzie chyba budują właśnie. Idziemy zobaczyć na punkt widokowy.
Na pewno się coś tu dzieje.
Trochę żałuję, że nie możemy już wejść na wieżę. No ale zobaczymy. Idziemy trochę na nielegalu zobaczyć, co tu jest wyżej. Bo mieliśmy nigdzie nie wchodzić na wieżę. No na wieżę nie wchodzę. Więc myślę, że to się nie liczy. A tutaj co my tu mamy? O, taki oto punkcik widokowy z możliwością wejścia dookoła ruin.
Ale jest jeszcze wtedy czwarty zamek, czyli ja dobrze mówiłam cały czas, że, że są cztery zamki, jeżeli liczymy to miejsce jako dwa, bo jest stary i nowy. Ale tam już nie jedziemy, bo, bo nie mam siły.
Czyli wyszło na to, że te ruiny to są ruiny jednak, do których myśleliśmy, że schody prowadzą właśnie tam, e, gdzie robią drogę i nie ma dojścia. Znaczy inaczej, o, bo teraz po, pokrzaczyłem. Do tych ruin prowadzą te schody, do których nie ma dojścia przez remont drogi, a myśmy myśleli, że to są inne jeszcze ruiny. Także tamte inne całkiem <laughs> zostały przez nas nieodwiedzone, bo je pominęliśmy, ale też przez remont tej drogi podejrzewam, że jest utrudniony dojazd. I już jest za późno.
Tak.
Bo już mi Karolina kuleje.
Nie, jeszcze nie, ale to do domu.